Starostwo Powiatowe w Kościanie poza wcześniej planowanymi inwestycjami zakupi na potrzeby Samodzielnego Publicznego Zespołu Opieki Zdrowotnej w Kościanie wysokiej klasy urządzenie Aerosept pięćset do dezynfekacji pomieszczeń i rzeczy, które się w nim znajdują. Urządzenie to pozwala na działanie między innymi bakteriobójcze, drożdżobójcze, wirusobójcze i grzybobójcze. Jego koszt to osiemdziesiąt tysięcy złotych i będzie to pierwsze takie urządzenie w szpitalu. Szpital obecnie wykorzystuje inne urządzenia do dezynfekacji. W tegorocznym budżecie samorząd powiatowy zabezpieczył na ochronę zdrowia ponad milion trzysta siedemdziesiąt siedem tysięcy złotych. Z tego ponad osiemset trzynaście tysięcy złotych zostało przeznaczonych na inwestycje, w tym sześćset pięćdziesiąt tysięcy złotych na dokończenie budowy sterylizatorni i na zakup jej wyposażenia. Ponadto w ostatnim czasie Biuro Bezpieczeństwa i Zarządzania Kryzysowego Starostwa Powiatowego przekazało szpitalowi sto dwadzieścia litrów płynu do dezynfekacji rąk, dziewięćdziesiąt pięć litrów płynu do dezynfekacji powierzchni i dwieście kombinezonów ochronnych. Wartość tych zakupów to ponad jedenaście tysięcy sześćset złotych.